Witamy w piękny poranek. Dzisiaj można powiedzieć temperatura no już zaczyna być mroźna, bo blisko zero stopni. Także już się zaczyna taka pogoda, powiem wam szczerze, zimowa, ale ja lubię taką, jest rzeźko, fajnie. Dragon, jak widzicie, coś tam zobaczy. Aha, pani szła z pieskiem i stukała w coś. Dragon zobaczył pieska i leci w tamtę stronę, bo pani poszła z wilczurem. A Dragon już, o widzicie, o, do pieska chce. Eee, taka mała informacja, bo tak przez ostatni czas nie wpływało za dużo vlogów, ale i wczoraj doszłem do, do, do porozumienia ze swoją partnerką na tej zasadzie, że trzeba ulepszyć te filmiki, zrobić jakościowo lepsze, łączyć te filmiki razem ze sobą, jakiś spot fajny, żeby to fajnie wyglądało, coraz lepiej. Także dzisiaj spodziewajcie się odcinka z losowania nagrody, znaczy losowanie będzie nagrody i będzie to połączone razem z wykonaniem tego zadania, które ma Dragon wykonać. E, poprzednie zadanie jazda autem będzie wykonana w sobotę, bo w sobotę wybieramy się w moje rodzinne strony, dosyć daleko, więc zrobimy wam po prostu filmik, myślę czterdziestominutowy z samochodu, jak się Dragon zachowuje podczas jazdy. E, a następny filmik typu losowanie będzie już połączone losowanie i wykonanie, czyli pierwszy taki materiał, e, no, który będzie w jednym filmie, lepiej to będzie wyglądało i przede wszystkim bardziej jakoś tak profesjonalnie. Także tak to wygląda. Jak widzicie, u nas dosyć rzeźko, fajnie, przed pracą spacer z, z Dragonkiem. E, ja oczywiście do pracy, Dragon, Dragon sobie będzie spał i odpoczywał. Powiem wam szczerze, że przez ostatnie dni Dragon wyjątkowo, ale to wyjątkowo dzisiaj, ale wyjątkowo yy, śpi. To, że on normalnie śpi trzynaście czternaście godzin na dobę, to okej, ale ostatnimi dniami nie wiem, czy handra, czy coś, to jest normalnie spanie po dwadzieścia godzin. Non stop śpi, non stop. Eee, no co, w przyszłym tygodniu czas podania tabletki Simparica na kleszcze. Pamiętajcie też o tym, bo mówię, kleszcze jeszcze jest rysy bardzo duże. Eee, no i co? No i poza tym wszystko, wszystko w porządku, można powiedzieć. Eee, jak najbardziej w porządku. Eee, rzekłbym do tego jeszcze, że odpukać jest wszystko, ale to wszystko super. Jak widzicie, Dragon szczęśliwy, jak to na spacerku. Eee, śmigamy zaraz do domku. Ja się zbieram do pracy, a Dragon do łóżka, do swojej pracy.
No, także będzie e, najbliższy odcinek z losowanka i z wykonania, a w najbliższą sobotę widzimy się na filmiku z samochodu, czyli podróż cała Dragona. Pokaż się, Dragon, wszystkim, jaki ładny jesteś. Pozdrów wszystkich serdecznie, pomachaj łapą. Widzimy się w najbliższą sobotę z nowym filmikiem z drogi. Trzymajcie się, pozdrawiamy. Cześć.